Panie policjancie! Panie policjancie! Boże, jest pan, tylko muszę do pana dobiec! Panie policjancie! Już mi tylko jedno okrążenie zostało, już! Boże, szybko muszę go dobiec!
Co jest kuna?
Panie policjancie! Panie policjancie! O Boże, zboczeniec mnie napadł!
Panią?
No tak, no bo to zboczeniec! Panie policjancie, on był źle ubrany!
Nie miał elementarnego wyczucia estetyki, co?
No nie miał!
No tak.
Panie policjancie, się strasznie boję!
Nie był źle ubrany, a o to pani chodzi, a o to pani chodzi.
No bo źle.
Ale zaraz, to proszę mi powiedzieć, miała miejsce czynna napaść, czy nie miała?
Boże, napaść miała dużo miejsca, ale była nieczynna. No to postanowiłam wziąć sprawę w swoje ręce, no i tak do niego zaczęłam krzyczeć: ty cwelu, ty gnoju, co jest, co? Powiedziałam, co jest, chcesz w mordę, chcesz w mordę, nie? Tak sobie tutaj tego, powiedziałam, ty kapatułku, ty szanturku, ty dadudu. A tam mam swój zestaw, taki zestawik. Obdarzyłam go zestawikiem, powiedziałam, co jest, cwelu, zostaw mnie.
A on?
Zostawił. To było straszne.
No tak, no bo on się wystraszył. No pewnie.
Myśli pan? Jezus Maria. Nie! Nie, no oczywiście mam takie przecież odrosty, że ja nie wiem. Nie, no oczywiście, że mam odrosty, że on się mógł wystraszyć. Panie policjancie, błagam, niech pan go złapie.
Ale w jakim celu?
Bo mam taką refleksję, tak sobie pomyślałam, a co, jeżeli on w tym momencie napada jakąś inną kobietę?
No to co ja mam zrobić?
Przepłoszyć go od innych kobiet i nagonić w moim kierunku. No i moglibyśmy wtedy zrekonstruować jego zamiary wobec mnie.
No a jeżeli panią też będzie napastował?
Trudno. Niech prawda wyjdzie na jaw.
Dobrze, w takim razie chodźmy się rozejrzeć. Stop! Tam może być niebezpiecznie. Pani przodem.
Okej, panie policjancie, to niech pan wypatruje takiego z mordą. Przede wszystkim wyższy ode mnie i w spodniach.
To wszystko?
No i przyznam szczerze, że się patrzył.
To ten!
Nie, nie, to nie ten, to nie ten. A, ten! To ten! A! Nie, nie, to nie ten, to nie ten. Ten! A! A! Nie, nie, to nie ten. To ja już nie wiem.
No ale jest w spodniach, patrzy się.
Ja wiem.
A za niech wstanie. No niech wstanie. No jest wyższy.
No możliwe, możliwe. Jej! Ten mi się podoba! Tego bym chciała, tego!
Dobra. Niech wstanie. Niech wstanie.
Proszę się okręcić.
Bardzo fajny jest.
Dobrze. Dobrze, nie, niech nie siada, niech nie siada, niech stanie. Proszę okazać teraz zamiary wobec pani.
Okazał. Okazał zamiar.
Widzę, że pan to taki początkujący zboczeniec. Siada.
Ten jest fajny! Ten w okularach!
Który? No ale przed chwilą był jeszcze ten.
No to ja już sama nie wiem, no to ten czy ten, bo tamten był za krzakami.
Dobrze, proszę krzaki. Niech stanie. Niech się zasłoni krzakami.
Ale teraz to ja nic nie widzę.
Niech wyglądnie za krzaków. Pan to się z krzakami chyba urodził.
O, przepraszam, przepraszam, ale tamten wyglądał lubieżnie.
Niech lubieżnie.
Jest, jest, lubieżnie, jest! O Boże, to ten!
Ja powiem tak, pan jest tak dobry, że podejrzewam, że pan ma swoje krzaki.
Przepraszam, ja mam taki apel jeden. Ja chyba za bardzo pochopnie powiedziałam. Tamten chyba był bez spodni.
Nie, no, niech się pani zdecyduje. Co pani za jakieś kury z kolokwium urządza? No i co tam se miętosi? No, niech się pani zdecyduje, no.
No ja bym się skusiła.
A pan? Niech pan się zgodzi, to szybciej pan pójdzie siedzieć.
Zgadza się pan?
W takim razie na podstawie zgodnych oświadczeń ja powagą policji ogłaszam was zboczeńcem i obiektem działań. Idźcie i zaludniajcie krzaki!
Dziękuję bardzo.
O, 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 o! Mam pana na oku!